Jak oceniasz stan murawy przed dzisiejszym meczem?
Murawa jest świetna, pogoda także dopisuje. Myślę, że nic, tylko wyjść i wygrać.
Jakie uczucia towarzyszą ci przed dzisiejszym finałem?
No na pewno radość z tego, że możemy tutaj być, na pewno szczęście, że możemy w tym uczestniczyć i taka sportowa determinacja do tego, żeby wygrać dzisiejsze spotkanie.
Jakie humory przed dzisiejszym finałem?
Liczymy na wygraną.
Liczymy na wygraną.
Także.
Dobra, to życzę powodzenia. Jaki wynik dzisiejszego spotkania obstawiasz?
2-0 dla Korony.
Jaki wynik dzisiejszego meczu pan typuje?
2-0.
2-0 dla Korony.
Tak.
Jaki wynik dzisiejszego spotkania pan typuje?
3-0, Korona 2.
3-0 dla Korony. Dzień dobry. Jaki nastrój przed dzisiejszym meczem?
Bardzo dobry.
A jaki pan typuje wynik?
3-1 wygrał.
3-1 dla Korony.
Tak.
Dobrze, to trzymam pana za słowo. Dzień dobry. Jaki nastrój przed dzisiejszym spotkaniem?
Bardzo dobry.
Bardzo dobry. A jaki pan typuje wynik dzisiejszego meczu?
2-0 dla Staru.
2-0 dla Staru. Dobrze, dziękuję. Jaki typujesz wynik dzisiejszego meczu?
A 2-0.
2-0 dla Korony. Trzymam cię za słowo.
Dobra.
Dzięki. Przepraszam. Jaki pan ma nastrój przed dzisiejszym meczem?
Bardzo dobry.
Bardzo dobry. A jaki pan wynik typuje?
No, myślę, że 2-0 minimum.
2-0 dla Korony.
Oczywiście.
No, trzymam pana za słowo.
Przede wszystkim, panowie, piłką szybko, dokładnie, napędzać się pozytywnie. I wtedy mental siadnie, siądzie mocno. Cieszyć się grą, dobre boisko, dobra pogoda, dobra forma. Sprzedajemy się jako zespół.
Panowie, to jest tylko mecz, tak? Ale jak zagramy go tak jak zawsze, to będzie dobrze.
Panowie, cały rok sobie pracowaliśmy, żeby zagrać w takim fajnym meczu i tak jak mówiłem na początku, że to może być fajna przygoda. Mam nadzieję, że ona będzie trwała, bo później są rzeczy jeszcze fajniejsze, ok? Od początku wszyscy razem, dawaj! Dawaj, dawaj. Kto wygra?
Dawaj panowie, nasze zasady.
Strzelcem gola będzie numer 7, Janusz Mieruszewski.
Spotkania finałowe Pucharu Polski. Star Kontra druga drużyna Korony Kielce.
Jeszcze przed kontaktem się słabo. Panowie, gramy w przewadze, a zatem to oni muszą ganiać za piłką. Oni muszą ganiać za piłką. Chłopaki, emocje już puściły. Dużo było niedokładności, dużo było biegania spowodowanego takimi prostymi stratami. Natomiast teraz puściło nas. Grajmy w piłkę, ganiajmy ich, ganiajmy i wykorzystujmy przestrzenie. Pierwszy krok zrobiony, drugi jest druga połowa, ale zagrajmy na naszych zasadach. Nie wdajmy się w żadne bijatyki, w żadne pyskówki. Oni będą tylko czyhać na to, żeby nam jakąś kartkę pierdolić. Nie grzejemy się. Gramy swoje.
Najbliższy na piłkę i z tego mamy później
Ważne, żeby odprowadzać szynkę, ok? Szynkę. Minut pracy!
A za to może być za chwilę bramka numer 4! Gol!
Jakie to uczucie być zwycięzcą pucharu?
Niesamowite przeżycie, cieszymy się. Jest to podsumowanie naszej ciężkiej pracy w tym sezonie i fajnie, że wygraliśmy. No.
Panowie, panowie, dwa słówka lepszego zakończenia sezonu nie mogliśmy sobie chyba wymarzyć. Dziękuję wam wszystkim i każdemu z osobna. Naprawdę super, super robota. Teraz się możemy pocieszyć i odpoczywać. Brawo!
Kto wygrał mecz? Korona! Kto? Korona! Kto? Korona!
I uwaga, panowie! 3, 4! Panowie, tak, ostatni raz w sezonie. Kto wygrał mecz? Korona! Kto? Korona! Kto? Korona! Kielce! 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 Korona!
I panowie, kogo jest ten puchar? Puchar jest nasz! Panowie, jeszcze raz, jeszcze raz dziękuję naprawdę wam wszystkim, każdemu z osobna, całemu sztabowi też każdemu z osobna, super robota, naprawdę panowie, bez tej pracy ich i bez waszego zaangażowania nie byłoby tego, także wielkie pokłony dla was wszystkich.
Serdeczne gratulacje, bardzo fajny mecz, naprawdę zagraliście bardzo dobrze, mądrze, dojrzale. A ja się cieszę przede wszystkim z tego, że ten zespół w tym swoim składzie takim na co dzień dwójkowym, który razem trenował, sięgnął po ten puchar. Bez żadnych dodatkowych tam pomocy, popychań i tak dalej. To jest najważniejsze, myślę, dla was to jest największa nagroda. Jeszcze raz gratulacje. Fajnie, bardzo się cieszę.
Jasio, podpisz szapkę. Jasio, podpisz szapkę.
Jeszcze raz panowie najlepszego, bawcie się dobrze teraz.
Dziękujemy.
Panowie, od teraz macie wolne, spotykamy się 11 lipca, ale jesteśmy cały czas w kontakcie z każdym z was osobna, postaram się tutaj porozmawiać, ale zasłużyliście naprawdę na ten odpoczynek, także teraz jest czas na odpoczynek i dzisiaj to na nas na zabawę, tak? Panie kapitanie.
A, jasne! Puchar miał i wygrał go, dawaj z nami korono i lecimy bailando. Mario Puchar miał i wygrał go, dawaj z nami korono i lecimy bailando. Brawo, Brzeczki!